Siemaneczko widzowie, gram dzisiaj w CSGO. Zachęcam do zalajkowania i zasubskrybowania kanału. I wiem, się zastanawiacie, czemu pierwsze dwie rundy nie zostały nagrane. No, nagranie mi się nie włączyło. Znaczy bardziej to mi się wyłączyło przez przypadek. Bo coś kliknąłem. Gramy na mapie Overpass. Dzisiaj podszywamy się pod IZAKA z Emeritos Bambitos. To jedna z serii, gdzie podszywamy się pod różnych graczy i youtuberów. No. Ja za dużo nie będę mówić, bo się będę skupiać. Ajajaj. Szkoda, szkoda w sumie. A co jeszcze mi? A szkoda. Bo w pierwszych dwóch rundach ziomeczek mi mówił: o, siema, czy to naprawdę Izak? No ja mu powiedziałem, że tak, i poszedł do brata, bo jego brat jest wielkim fanem IZAKA. W ogóle pozdrawiam IZAKA. I wchodźcie na jego kanał, bo jest bardzo fajnym youtuberem. Lubię oglądać jego mecze w CS-ie. No i co? No a teraz lecimy do meczu. To jest chyba pierwszy odcinek z typu podszywamy się pod jakichś youtuberów. No i pierwszy odcinek chyba z CS-a na tym kanale. Aj, AWP miał. Szkoda. Ultimate Noob. No w sumie, jak mu nick wskazuje, to nawet nie taki noob. Powiedziałbym. Napiszcie w komentarzu w ogóle, jakiego youtubera mogę udawać w następnym odcinku, który gra w CS-a. Okej? No.
I wybiorę jednego ziomeczka z komentarzy, który no, wygra i jego wybór będzie na odcinku. Oczywiście może być Pago, może być Pasza. Kogo sobie zażyczyć? Aj! Przepraszam, widzowie, ale ja do was mówiłem, a jak mówię, to nie mogę się skupić. Przepraszam za te dwie rundy, że tak słabo mi poszło, ale teraz się postaram poprawić. Ale chyba po moim... Chyba... Znaczy mogę też się... Chyba po moim graniu to on się skapnie, że to nie jestem ja. Mogę też się pod Jacoba podstawić. Jacoba. Tylko proszę, youtuberzy, nie bądźcie na mnie źli. Po prostu ja to robię tak, że udaję was i zobaczymy, ile ludzi się skapnie, że to nie ja. Okej? Proszę, nie pozwólcie mi tego. O. No i na moim kanale już są też opening kart. Na przykład karty piłkarskie. Zobaczymy, ile zostało, guys. Zrobię też opening tych kiedyś case'ów. Let's go. No. Lecimy na sobie rundy. O, i możemy też zagrać losowa broń challenge. To też jest fajne, że na przykład ziomy wybierają broń, jaką mam grać. Na przykład mówię na czacie, jaką bronią mam grać.
Incendiary out. Grenade out.
W sumie kółko zrobiłem. O kurde. Oj. Wziąłem mi killa zabrał. Ale
Down smoke.
nie szkoda. Poczekajcie, widzowie, bo mnie brat woła.
O, wróciłam. Ale ten. Coś mi, no. Program do nagrywania nie działa tak dobrze. I wytrzymałem, nie wiem, z 5 minut. Coś takiego. Bo tu mam alert, że chyba mi się wyłączy mi się za 7 minut, to ja będę musiał kończyć odcinek niestety za no. Za, no 5 minut. O shit. Ajajajajajajaj. Ajajaj. Ale możecie mi też dać kolegów Jacoba, co nagrałem. Możecie zajrzyjmy, bo ja będę grać na przykład Fortnite'a. Napiszcie w komentarzu, jakiego mam youtubera udawać i w jakiej grze. Może być Stumble Guys, Fortnite, CSGO, co chcecie. PUBG, co tylko chcecie. LOL. Bo ostatnio jak piszę AFK, bo ziomek awczy, to nikt nie idzie i pewnie się zastanawiacie teraz, czemu ja gram na uproszczonym. Bo na uproszczonym jest więcej ludzi, więc jest większa szansa, że nie rozpoznają jakby. Więc w sumie to lepsza opcja jest grać na uproszczonym niż na przykład na turniejowym, co możecie rozpoznać 9 osób, a tu możesz 19.
Deploying flashbang. Granate! Throwing smoke.
Nie. Nienawidzę, jak ziomy idą z pompy. To jest tak oni są tak koszmarni ci ziomy, bo oni nie mają w ogóle aima ani nic, bo z pompami idą. No nienawidzę tak. Co już zrobił ten? Ale też może być wina mojego placementu, bo ja mam taki słaby, bo nadal gram na starej podkładce, a w następnym odcinku będę już zamontował sobie taką matę ogromną, świecącą. Ale tam już zobaczymy, do kiedy mi program zatrzyma. Wytrzyma, bo już.
No znowu mnie brat woła, czekajcie. Powiem mu tylko, że po następnej rundzie przyjdę. Albo przyjdę po następnej rundzie. Co ja zrobiłam? A, zapomniałem, że to nie jest turniejowy. Muszę defuza mi się kupić. I tego. No. Ja to nazywam zbrodnię w ten sposób.
Throwing fire.
O, dobra, to będę mieć hełm i kamizelka. Nie no. Ale chociaż dużo im zadałam. To trochę nudny będzie taki odcinek, ale dla wsparcia możecie załapkować, zasubować kanał. Po więcej takich odcinków. Jeśli pod tym odcinkiem dobijemy 10 łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek.
Incendiary.
To nagrywam kolejny odcinek z serii. No, z serii, w której podszywam się pod youtuberów w różnych grach i może... Co chciałem powiedzieć? I będę kolejny raz w serii z udawania kogoś z Emeritus Banditos. To są dwie serie mam. Znaczy, no, w sumie jedną taką większą. Jedną większą, drugą mniejszą. Ale tak są takie same prawie. Jeśli chcielibyście kogoś z Emeritus Banditos, też mówcie. Ale może nie z... No, na przykład Simple. Może być na przykład Pasza Biceps. Co tam chcecie? Ktoś chce skórkę pomarańczy? Bo mam skórka pomarańczy. <laughs>
Flashbang.
Ja lubię sobie czasami pożartować.
Incendiary out. Throwing fire.
Tararara, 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 tararara. Ale napiszcie też, możemy jaką inną serię zrobić na przykład. Że no, z nim snajperuję jakie, na przykład mojego kolega jakiegoś. Pararara, parara. Co mi fleszujesz głowę?
No to jest pompą mnie do szału doprowadzi. To jest pompą mnie do szału doprowadzi. Noob? Ale taki nie noob. Z tego Ultimate'a nooba. No. Powoli mi się wyłącza. To może dociągnę do 8 wygranych. Nie wiem, bo coś tam próbowałem pogrzebać. Chciałeś się bawić z pompą? To będziesz mieć zabawę z pompą, ziom. Ziomuś. Dobra. To może jeszcze dwie rundki wytrzymam. Może te dwie rundki jeszcze wytrzymam, widzowie.
Throwing flashbang.
A program do nagrywania już się ma.
Grenade out.
To nie wiem w sumie, czy mi się uda.
Smoke. Throwing a grenade.
No, zaraz będę musiał kończyć. Widzowie, niestety. Przykro. Może jakiś kill?
Flashbang.
O, w dupkę. W dupkę. To niestety, widzowie, program mi wysiada, zanim to się wyłączy. To do zobaczenia, widzowie, do następnego odcinka. I napiszcie w komentarzu, jakiego youtubera mam w następnym odcinku z tej serii udawać. Narka. Nara, widzowie.